Tu koniarka Grusia i chcę Wam pokazać moje prezenty, które dostałam na Wielkanoc oraz takie dwa siodła, co zrobiłam. Można powiedzieć, zacznijmy od tych siodeł. To jest takie szare siodełko z zielonymi strzemionkami, czarnym czaprakiem. Ono jest do rekreacji albo do takich, no wiecie, wyścigów rajdowych. No i to jest siodło tego ludzika, no, rekreacji. Obok jest czarne siodło z czarnym czaprakiem, zielone strzemionka, no i to jest skokowe i do ujeżdżania tego. To są te. Tutaj jest Konstancja oraz źrebaczek Pieguska. To jest klaczka. Szkoda, że nie ogierek. Ja je pokazywałam w odcinku. Można zobaczyć na moim kanale ten odcinek, bo dostałam je wcześniej. Dostałam od dziadków. Tego ludzika i tego źrebaczka. No i to są źrebaczek i tu jest klaczka Apollosa Rosa. O, no, ona jeszcze ma metkę. Tutaj taki nakrapiany tyłek. No jest taka śliczna. Mam całą rodzinkę Apollosa. Źrebaczek. Ten i tata. Tatę już miałam wcześniej. Przepiękna jest ta rodzinka. Śliczna. Tu jest ogier Kamarsz. To jest Rubin. Przepiękny, polecam tego ogierka. Większość ma, on ma tego konia. On ma takie słodkie oczka, pyszczek w ogóle jest taki piękny. Mam całą rodzinkę Kamarsza, są takie moje dwie rodzinki. O, taki śliczny. I we wtorek, nie wiem, tak mówię, taka ciekawostka jakby, ma przyjść ogier Teres Walker, ale to już nie na Wielkanoc. Czyli w sumie jutro. Okej. No i są moje wszystkie prezenty. Pokażę je. O, czekajcie. O. I to są moje wszystkie prezenty na Wielkanoc. I dwa siodła.